Czy tamtejsze szpitale są przygotowane na wzrost liczby zakażonych?
Has now spent nearly 24 hours in intensive care
Tamtejszy Związek Lekarzy alarmuje, że brakuje im już niezbędnego sprzętu ochronnego.
536 nowych przypadków zakażenia
And we begin tonight with America bracing for what could be the worst of the coronavirus outbreak in the days ahead.
Klinika Chorób Zakaźnych i Neurologii Dziecięcej w Poznaniu, student wolontariusz.
Jesteśmy studentkami kierunku lekarskiego Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. I od 3 tygodni jesteśmy wolontariuszkami na oddziale zakaźnym w Szpitalu Dziecięcym imienia Karola Jonschera.
Każdego dnia przychodzimy pomagać w systemie trójzmianowym.
A każda nasza zmiana trwa 5 godzin.
Jesteśmy podzieleni na dwuosobowe zespoły.
Prowadzimy konsultacje telefoniczne, zbieramy wywiad chorobowy i epidemiologiczny.
Po konsultacji z lekarzem określamy wskazania epidemiologiczne do wykonania wymazu.
Sporządzamy ankiety wywiadów do wglądu lekarzy.
Kierujemy ruchem pacjentów przyjeżdżających na teren szpitala zgodnie z zachowaniem zasad bezpieczeństwa epidemiologicznego.
Zgłaszamy pacjentów do zarejestrowania na izbie przyjęć.
Jesteśmy w stałym kontakcie z Centrum Zarządzania Kryzysowego Urzędu Wojewódzkiego.
Koordynujemy transport sanitarny i ustalamy harmonogram wymazów wirusologicznych.
Prowadzimy rejestr wykonanych wymazów.
Drogą telefoniczną i elektroniczną informujemy rodziców o wynikach badań.
Wszystkie wykonywane przez nas czynności odbywają się poza obszarem oddziału, a nasz kontakt z pacjentem jest wyłącznie telefoniczny.
Sukces naszej współpracy zawdzięczamy wspaniałej atmosferze, którą tworzą lekarze, pracownicy szpitala oraz my, wolontariusze i wolontariuszki.
Pozwoliło nam to poznać pracę oddziału od strony, jakiej wcześniej nie znaliśmy.
Jesteśmy przekonani, że to trudne doświadczenie przygotuje nas do przyszłej pracy.
Zamiast chodzić po kryjomu, bądź mądrzejszy, zostań w domu.